Płomienne uszanowanie. Z tej strony Mateusz The_Inphoenix Zyzański i miło mi powitać Was na pierwszym materiale z cyklu dziesięć sekretów. Kilka słów o samej serii. dziesięć sekretów, czyli po prostu dziesięć ciekawostek o wybranej przez Was postaci. Na jakiej zasadzie to działa? Wrzucacie mi propozycje postaci, czy tutaj w komentarzach pod materiałami z tej serii, bądź ewentualnie na karcie społeczności, ale nawet jeżeli będziecie wrzucać pod innymi materiałami, to się oczywiście nie obrażę, tylko po prostu postarajcie się to odpowiednio zahashtagować. Wrzucacie mi propozycje, ja wybieram te najbardziej popularne, wrzucam je do ankiety. Ankieta na karcie społeczności ma limit do czterech postaci, oczywiście obrazkowa, no bo jakby pisemna ma więcej, ale obrazkowe są dla Was troszeczkę bardziej ciekawsze, bardziej klikalne przez Was, dlatego ustalmy, ustawmy się na cztery propozycje postaci i na podstawie tych czterech propozycji Wy potem głosujecie, którą postać chcecie usłyszeć, o której postaci chcecie usłyszeć następnie. Jeżeli nie będzie jakoś zbyt wielu propozycji od Was, to ja oczywiście będę jakieś tam propozycje od siebie dorzucał, tak jak to było w przypadku pierwszej ankiety. Bardzo ważna informacja w kontekście tego, co się w tej serii, co się w tych materiałach będzie znajdować. Oprócz samego faktu, że będą to ciekawostki, przede wszystkim chciałbym Wam powiedzieć, że będę się starał bardzo mocno unikać spoilerów, takich szczególnie istotnych dla fabuły, szczególnie istotnych dla osób, które oglądają tylko anime. Ciekawostki będą dotyczyły rzeczy związanych właśnie z anime, gdzieś tam około mangowych, ale raczej na pewno nie będą dotykały tych najbardziej istotnych problemów, które pojawiają się w mandze, no bo nie na tym to polega. Nie chciałbym realizować tego w taki sposób, że osoby, które oglądają anime, nie wiedzą, co się dzieje w mandze, ja potem te rzeczy z mangi wyciągam i mówię: wow, macie tutaj taką świetną ciekawostkę, której z pewnością nie znacie. Oczywiście, że nie znacie, bo po prostu nie chcecie czytać mangi, żeby nie psuć sobie zabawy z samego anime, albo po prostu nie lubicie czytać mangi. Jedno z dwóch. Jak sami więc rozumiecie, jeżeli będą mi się pojawiać jakieś malutkie elementy z mangi, to będą to naprawdę bardzo małe, nieistotne elementy, które będę się starał też Wam zaznaczyć. Przejdźmy zatem do pierwszego bohatera, bohatera, który pokonał postacie takie jak Naruto, nie mogę wyjść z szoku, Tanjiro oraz Natsu. Tym bohaterem jest oczywiście Asta, główna postać w mandze stworzonej przez pana Yukiego Tabate. Asta jest sierotą, która wychowuje się w wiosce Hage. Na samym początku oczywiście wychowuje się w wiosce Hage. Co ciekawsze, jest to prawdziwy ewenement na skalę światową, ponieważ w świecie, w którym każdy dysponuje mocą magiczną i umiejętnościami pozwalającymi na używanie różnego rodzaju czarów, różnego rodzaju grymuarów, Asta sam w sobie nie posiada ani mocy magicznej, ani nie potrafi używać czarów. No ale biorąc pod uwagę, że oglądacie ten materiał, to z pewnością dobrze wiecie, kim jest Asta, więc bardziej się w temat tej postaci zagłębiać nie będę i przejdę od razu do samych ciekawostek. Prawdopodobnie teraz na waszych ekranach w tym miejscu, a przynajmniej mam nadzieję, że w tym miejscu, musicie mi wybaczyć, to jest materiał pilotażowy, więc jeszcze nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądać, czy to będzie wyglądać ładnie, zgrabnie i powabnie, ale mam nadzieję, że w tym miejscu pojawiła się właśnie grafika, która jest niczym innym jak koncept artem. Czym jest koncept art? Powiedzmy, że jest to taki zarys tego, jak postać miała wyglądać na samym początku, zanim pojawiła się w mandze i zanim pojawiła się w samym anime. Jak sami widzicie, ten koncept art znacząco, może nieznacząco, ale w pewnym stopniu odbiega od tego, jakiego Astę otrzymaliśmy w anime i w mandze. Przede wszystkim widać, że te włosy są przylizane, a nie postawione na sztorc, jak w przypadku anime czy mangi. Jeżeli chodzi o moją opinię, nie powiem, że ten koncept art jest zły. Na pewno jest bardzo ciekawy, naprawdę wygląda bardzo dobrze, ale mimo wszystko ten wygląd Asty, który mamy w anime i w mandze, dużo lepiej współgra z jego charakterem, z jego wybuchowym, ekspresywnym charakterem. Jednakowoż wydaje mi się, i może nie byłbym się w stanie założyć, ale mam takie przeczucie, że ten visual, ten concept art pojawia się na samym początku, kiedy widzimy Astę jako niemowlę, bo wtedy faktycznie te włosy nie stoją mu na sztorc, tylko są przylizane tak jak tutaj. Jeszcze jedno słowo może o ekspresji. Jeżeli widzicie ekspresję i emocje Asty, bardziej, przynajmniej w moim rozumieniu, przynajmniej w moim, przynajmniej moim zdaniem, bardziej pasują do Liebe niż do samego Asty. Ale to tak dodatkowo, jakby wplatając w to jakiś tam komentarz ode mnie. Zapewne zdarzało wam się na przestrzeni całej serii zastanowić przynajmniej raz, dlaczego Asta nie ma swojego nazwiska. Jeżeli chodzi o inne postacie, to mamy wręcz nacisk położony na pewną rodowość. Mamy na przykład Mereoleonę Vermilion, mamy, mamy Noelle Silve, mamy Juliusa Novachrono, ale Asta na przestrzeni całej serii przedstawia się po prostu jako Asta i tak wszyscy go znają, w ten sposób go znają. Na przestrzeni serii nie poznajemy w ogóle nazwiska Asty, ale to wcale nie jest tak, że Asta nie posiada nazwiska. W one-shotowej, pilotowej mandze stworzonej przez pana Yukiego Tabate pojawia się właśnie Asta i pojawia się Yuno. Druga postać, która na przestrzeni całej serii raczej nazwisko otrzymuje dopiero w ostatnim arku, co osoby oglądające anime doskonale wiedzą. Jeżeli chodzi o Astę, to również jego nazwisko w tej one-shotowej, pilotowej mandze się pojawia i brzmi Staria. Patrząc na to z szerszej perspektywy, to nazwisko jest absolutnie bezsensowne. Dlaczego? Dowiecie się w kolejnej ciekawostce. O ile na język duński imię Asta tłumaczy się jako, o ile się nie mylę, Divine Strength, po prostu boska siła, o tyle problem pojawia się, kiedy przetłumaczymy imię Asty na język grecki, który oznacza gwiazda. Jak sami pewnie już zauważyliście, Asta, gwiazda, Staria, słowo pochodzące również od gwiazdy, więc mamy swego rodzaju masło maślane, bo mamy gwiazda, gwiazda. Asta pojawia się nie tylko w Black Clover, ale również w crossoverowej mandze. O co chodzi? Już wam tłumaczę. Wydanie pierwszych rozdziałów mangi historii Asty zbiegło się również z wydaniem pierwszych rozdziałów historii Kyosuke Kagamiego, bohatera mangi Kagamigami autorstwa pana Toshiakiego Iwashiro. Kyosuke jest młodym mężczyzną, który potrafi zawierać kontrakty z duchami Shikigami. Nie mylić z Shinigami. I na przestrzeni historii współpracuje z Mako Miyoshi, pragnącą zostać detektywem. Aby uczcić równoległe wydanie pierwszych tomów mangi o przygodach obu z tych postaci, powstała właśnie crossoverowa manga, w której Asta dołącza do agencji detektywistycznej Miyoshi. Jako że Asta, jak zawsze, sekowany i w tym świecie nie może przyzywać żadnych duchów Shikigami, w związku z czym walcząc z duchami używa niczego innego, jak oczywiście swojej siły fizycznej. W dwa tysiące siedemnastym roku na łamach czasopisma Weekly Shonen Jump pojawił się interesujący wywiad z twórcą mangi Black Clover, panem Yukim Tabatą, którym zadane mu było bardzo interesujące pytanie. Zapytano go wtedy, z jaką postacią ze swojej mangi Black Clover najbardziej się utożsamia. Pan Yuki Tabata, jak się pewnie już domyślacie, ponieważ jest to materiał o Aście, wskazał właśnie na Astę. Oczywiście nie wyjaśnił dlaczego, ale w ramach dodatku wypowiedział się również jego redaktor, który powiedział, że jak najbardziej pan Yuki Tabata jest bardzo podobny do Asty, ponieważ gdziekolwiek się pojawi, zaraża wszystkich swoim pozytywnym nastawieniem oraz nie potrafi usiedzieć w miejscu.
Początku.
Po pierwszych odcinkach anime Black Clover opinie na temat Asty były niezwykle mieszane, żeby nie powiedzieć negatywne. Oczywiście wiele osób doceniło jego walkę z przeciwnościami, walkę z nierównościami społecznymi oraz dążenie, nieustanne dążenie do realizacji swojego marzenia, ale niestety dla wielu osób przeszkodą nie do przeskoczenia okazał się bardzo ekspresywny, pełen ogromnych emocji i wielu krzyków charakter Asty. Osoby, które oglądały anime, doskonale wiedzą, o czym mówię. Asta praktycznie na przestrzeni pierwszych odcinków co drugie zdanie wypowiada kapslokiem, dosłownie wypowiada krzycząc. Dla wielu osób była to barykada, której nie byli w stanie sforsować i przez to odłożyli tytuł na półkę. Twórcom nie umknął ten fakt, w związku z czym przy wydaniu anglojęzycznej wersji anime Black Clover odtwórca głosu Asty, pan Dallas Reid, dokonał pewnej reinterpretacji postaci Asty, nieco tonując jego charakter i krzykliwą ekspresję. Biorąc pod uwagę ilość negatywnych komentarzy, ta decyzja wydawała się być naprawdę bardzo dobra. Wielu z Was może powiedzieć, że w ten sposób trochę wykastrował Astę z jego charakteru i oczywiście macie do tego pełne prawo. Mi osobiście charakter Asty nigdy nie przeszkadzał, ale może też dlatego, że byłem zahartowany Naruto z pierwszej serii. Nie można też powiedzieć, że na przestrzeni czasu również oryginalna wersja Black Clover, anime Black Clover, nie uległa zmianie, ponieważ z czasem Asta jest dużo mniej krzykliwy, dużo bardziej spokojny Cedzeniu myśli i cedzeniu swoich emocji. Ten zabieg niezwykle mi się podoba, przede wszystkim dlatego, że patrząc na to z szerszego kontekstu wydaje mi się, że jest to idealny zabieg, który przedstawia dojrzewanie i dorastanie Asty. W ramach takiej ciekawostki w ciekawostce mogę Wam powiedzieć, że w obronie Asty jako bohatera stanęło wielu mangeków, a wśród nich był twórca znanego i legendarnego już anime Dragon Balla Akira Toriyama. Skoro już jesteśmy przy aktorze głosowym Asty, o tym japońskim seiyuu Asty, którym w tym przypadku jest pan Gakuto Kajiwara, pojawia się on oczywiście również w innych anime.
A skoro
Nie jest to pewnie dla Was żadnym zaskoczeniem, ponieważ większość tych aktorów głosowych pojawia się między różnymi tytułami. Jeżeli chodzi o pana Gakuto Kajiwarę, to jeżeli się nie mylę, odtwarza on około czterdziestu ról, ale najbardziej znany jest właśnie z roli Asty w Black Clover, z roli Shinry Kusakabe w Fire Force, znanym pod japońską nazwą jako Enen no Shubutai, z roli Hitohito Tadano w serii Komi Can't Communicate, w roli Luki w Honkai Star Rail oraz roli Hiro Amagi Ensemble Stars. Na przestrzeni ostatnich miesięcy na urządzenia mobilne wydana została gra Black Clover Rise of the Wizard King, którą osobiście gram i którą Wam osobiście polecam, aczkolwiek nie traktujcie tego jako lokowanie produktu czy jakąkolwiek reklamę, bo to nie o to tu chodzi.
Stars.
Gra ta oparta jest bezpośrednio na twórczości pana Yukiego Tabaty, więc wydaje mi się, że można ją uznać za kanoniczną, a na pewno informacje, które znajdują się i opisują dane postacie, dane karty postaci w tej grze są zgodne z realiami Black Clover, zgodne z prawdą, zgodne z kanonem. Każda postać ma swoją kartę postaci, a w niej zawarte różne interesujące lub mniej informacje. Każda postać ma również pewną zakładkę, która traktuje o jej największych zainteresowaniach, największym zainteresowaniu. I w przypadku Asty jest to siostra. Na początku serii Asta ma lat piętnaście, ale obecnie podczas wydarzeń z mangi, i tutaj zasłońcie uszy osoby, które nie chcą słyszeć takiego naprawdę tyciego, malutkiego spoilera, ale podczas wydarzeń z mangi, które traktowane są już chyba jako ostatni ark i jakby zamknięcie całej historii, Asta ma lat osiemnaście.
Na
Na samo zakończenie dziesiąta ciekawostka zawierająca kilka danych statystycznych.
I naście.
Asta urodził się czwartego października, jego grupa krwi to grupa A, a jego znak zodiaku to A. Na zakończenie bonus, czyli Asta w outficie Luffy'ego z anime i z mangi One Piece.
Waga.
Narysowany jest tutaj właśnie przez autora Black Clover, pana Yukiego Tabate. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego się z niego dowiedzieliście, ponieważ naprawdę starałem się wyciągnąć różnego rodzaju ciekawostki. Chodziłem również po japońskich stronach, tłumacząc japońskie kanji i starałem się wyciągnąć jak najwięcej tych ciekawostek, mimo że nie było ich zbyt wiele. Zachęcam Was do zostawienia jakiejkolwiek aktywności pod tym filmikiem, czy będą to reakcje, czy będą to komentarze. W komentarzach oczywiście zachęcam Was do zostawienia postaci, które mam uwzględnić w kolejnej ankiecie, a o której byście chcieli usłyszeć. Nie krępujcie się, Dobrze przyjmę zarówno oceny pozytywne, jak i negatywne, oczywiście jeżeli ta krytyka zostanie w jakiś sposób uargumentowana. Korzystając z okazji, zapraszam Was również do wspierania kanału za pośrednictwem YouTube'a, ponieważ uruchomiłem system wspierania oraz, za poś- oraz możecie wspierać kanał również za pośrednictwem plat- platformy Patronite. Link do mojego Patronite'a znajduje się w opisie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, bardzo Wam dziękuję za wszelką aktywność. Teraźniejszy ja się z Wami żegna i przyszły ja już na Was czeka. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. Strzała!